Podoba ci się? No to teraz sobie wsiądź do środka.
A już będziesz nagrywał? No to poczekaj, no to nie, no to ja specjalnie się tu...
No tak, no. Ale to ja to mogę przyciąć potem, nie martw się, przecież ja to
Nie, no dobrze, to ja ci usiądę tak jak ten, poświęcę się dla ciebie.
Dobra, czekaj, otworzę ci.
Tylko musisz mi Lodówkę tu mam?
Jest lodówka, to ci pokażę.
No i co mam zrobić? Mam usiąść do środka.
No.
<laughs> Z tyłu?
No pewnie, przecież tutaj prezesi jeżdżą. No to Marlena, <laughs> dałaś się namówić, żeby usiąść w SC. No i powiedz mi, jak się czujesz w tym samochodzie, jak wsiadasz?
Matko, komfortowo.
Co? <laughs> Tak, komforcik?
<laughs> Nie no, rewelacja.
Dobra, to czekaj, zapalimy sobie światełka. Tutaj.
Chociaż z tyłu mogłoby być więcej miejsca.
Ale jest dużo miejsca. To jest fotel, który się odsuwa, żebym ja miał komfortowe wyjście. Tu jest dużo więcej miejsca.
No.
Ja odsunąłem maksymalnie jak się da te fotele.
Tak, ale jak ja tu będę miała kierowcę takiego dużego jak ty, wysokiego, no to...
Ale to ja ci pokażę zaraz, jak usiądę za kierownicą, ile jest miejsca z tyłu. No, w każdym razie tu ci pokażę jeszcze, co to jest. Zobacz, tu możesz sobie zajrzeć.
Proszę bardzo, lodówka, można pić wino.
Tak, tam jest podświetlana lodówka na dwie butelki, jest miejsce. Także możesz normalnie tak podobać się.
Podoba mi się. <laughs>
Tak, i tu masz podłokietniki, oczywiście możesz sobie regulować. Wszystko elektrycznie jest regulowane. Tu jest taki dzyndzelek, tu sobie dajesz na przykład do góry, wszystko możesz sobie regulować.
No, proszę. O, bardzo fajne. Można. Ojejku, to jest to, co kobiety lubią najbardziej.
No. To lubią najbardziej kobiety.
Ja nie lubię zagłówków w samochodach, więc bo są zazwyczaj niewygodne.
A jeszcze z swoimi nogami, zobacz, tu jest taki podnóżek, chyba jest tam, a nie ma, może nie ma, nie, to tylko z tej strony wbudowali, bo tu jest tej opcji, widzisz, tu jest tak, że możesz sobie, no bo wiadomo, tam jest kierowca, więc nie możesz go wypchnąć, ale ten możesz sobie popchnąć, ten fotel do przodu, tutaj nawet jakaś jest opcja, że się ustawia, że się przepycha ten fotel, no tylko chyba zapłon musi być i wtedy możesz sobie tutaj podnieść ten podnóżek i wtedy się kładziesz, wiesz, jest pełna regulacja wszystkiego.
Mhm. No tak, nie możesz ten, a tak to możesz sobie podnieść. No, to też jest. No, komfortowo jest.
No tak. No nóżkę na nóżkę możesz założyć, nawet jak jest tak odsunięte.
Podłokietniki. Nawet przy tak odsuniętym, zgadza się, może tak być.
Tak, i teraz pokażę Ci fajną rzecz. Muszę pójść do przodu i Ci pokażę, ile jest miejsca, jak ja prowadzę ten samochód.
Dobrze?
Co się dzieje. A w ogóle możesz zerknąć tam do środka, zobaczyć, co się dzieje, jak będę odpalał. To sobie tutaj patrz, co się dzieje z fotelem i z kierownicą.
To jest kierownica, okej.
Zobaczysz.
Ja nie mam.
Zobacz teraz. Tu jest akurat standardowa opcja, nie ma, jest kluczyk, który się wsadza do stacyjki, także <laughs> śmieszne w takim samochodzie, ale zobacz, ekrany są dosyć duże i teraz patrz.
Mhm.
Widzisz?
O, no co?
Fotel, kierownica.
No to muszę powiedzieć, że już mam z tyłu dość dużo miejsca. <laughs>
Zajrzymy, ile tu jest. Teraz już nie narzekałeś teraz, tak? No widzisz, a to jest taka komfortowa pozycja, że ja normalnie jestem super komfortowo siedzę, wiesz, jest mi bardzo wygodnie.
Ale jest super wyświetlacz duży.
Tak, jest bardzo duży wyświetlacz. I teraz jeszcze ci pokażę, jakie to są fajne opcje. Na przykład zobacz, masz ustawienia pojazdu i teraz popatrz, co tu. Tam możesz sobie... A nie musisz nawet gasić, to zobaczysz tutaj. Czekaj, zaraz ci pokażę. Automatyczne oświetlenie. Czekaj, opóźnienie. Oświetlenie ambientowe, kolor. I teraz patrz. Tu masz na przykład taki, jak no mówię, taki dla Alfonsa, <laughs> czy na czerwono.
Mhm.
Tu masz Pomarańczowy, tu masz jakiś biały, tu masz taki bardziej wnerwiający niebieski, widzisz? Masz taki, tu możesz sobie zgasić tamte lampki.
Mhm.
Z boku są te lampki włączane, żeby sobie je wyłączyć, to musisz tam kliknąć, nie, tutaj przy tych uchwytach.
A widzę, widzę.
Widzisz, i tam sobie klikasz i tam, bo tam je włączyłem ręcznie. Jak wyłączysz, to wtedy możesz sobie tam jeszcze wyłączyć, jak dosięgniesz, <laughs> bo tu trzeba się trochę... No. Tak, to trzeba tylko raz, to tylko raz naciskasz i wtedy puszczasz i on się wyłączy. Musisz kliknąć jeszcze raz.
Jeszcze.
Tak, o i teraz, tu
Panoramiczny taki.
akurat mamy coś, można sobie zasłonić roletkę oczywiście i to może nam to światło nie wpadać i wtedy możesz zobaczyć, jak wygląda oświetlenie ambientowe tutaj, że sobie zmieniasz te kolory, masz, wszędzie ci się zmieniają, widzisz, tu masz taki bajer, no wiesz, no to taki bajer jest.
No fajnie. Ale jest strasznie duży z przodu.
Tak?
No. Znaczy przynajmniej to podświetlenie dużo daje.
Ogromny. Tak, jest na pewno dzięki temu, jest po prostu więcej, no, przestrzenności nabiera ta kabina, bo gdyby nie było tego podświetlenia, na pewno byłoby mniejsze.
Przestrzeni.
Ale teraz musisz usiąść koniecznie z przodu, jako kierowca.
Dobrze. A, jako kierowca.
Tak.
Dobrze.
No, skakuj, tak.
Zmiana.
Nie, ja usiądę sobie z tamtej strony. Opcji.
A jak to się reguluje do przodu?
A to wszystko w elektryce, kochana.
No wiem, tylko tu gdzieś musi być.
Tak, to nie, to sobie przesuwa. Ale nie, to wiesz jak to się robi? Po prostu trzymaj nogę na hamulcu, trzymaj nogę na hamulcu.
Trzeba najpierw do niego dostać.
Tak, no, to jest hamulec, tak. I teraz, widzisz? On sam się przestawia, tam masz...
No. To jeszcze się musi się ten.
Nie, dobra, no ale to nie będziesz nigdzie jechać, to już możesz sobie darować. Chodzi po prostu o to...
Ale muszę się przesunąć tak jak tutaj.
No ale to mi zaburzysz moje ustawienie.
Dobrze, <laughs> przepraszam.
<laughs> Poświęć się, poświęć się, bo dalej nie jedziemy. No.
Dobrze.
No w każdym razie zobacz, samochód jak patrzysz do tyłu, to jest kolos, nie?
No tak.
To jest kolos. No i z przodu zobacz, gdzie masz tą gwiazdę tam na masce.
No perspektywa.
Widzisz ją w ogóle? Jakbyś... O, tam musisz, tam jest ta gwiazda.
No nie, no musiałabym się dość mocno przesunąć.
Więc...
Taka mała blondyneczka w tym samochodzie.
No ale widać ją, widać, widać. <laughs> Mała blondyneczka. No ale jakbyś się czuła prowadząc taką landarę ponad 5 metrów? Trochę za dużo jak na ciebie, co?
Jak dla mnie tak, ale jako pasażer bajka.
Z tyłu mogłabyś tak podróżować, co?
<laughs> A nie, z przodu też.
Z przodu też. Ale zobacz, jakie fajne są te że...
Nie, znaczy bardzo wygodne fotele. Niżej zagłówek musiał być, ale to wiadomo.
No tak, no wiadomo, na twój wzrost to wszystko trzeba niżej.
Ale jest... Tak lubię. Lubię tak, jak jest wygodne to siedzenie takie do przodu.
Taki, że czujesz się, jakby to był super taki luksusowy fotel w domu, nie? Tak, że możesz prawie zapomnieć, że jedziesz.
No i że ma podłokietniki tu i tu. To.
Taki, zobacz, jaki jest fajny bajer, że tu jest na przykład taki opcja podwójnego otwierania w tę stronę, albo ty sobie naciskasz i tak, śmieszne, nie?
Aha. No, fajne. A tu?
No i tu jest akurat taki śmieszny telefon, tu jest tak ukryty, ale nie wiem po co to jest, oni to tak zrobili, bo kto teraz tego korzysta. Tutaj jest jeszcze opcja zamykania, nie wiem, popielniczka jakaś czy coś, tam to na pewno też się da jakoś otwierać, zamykać, nie wiem, tutaj.
No, fajnie to wszystko.
O, tu jest tak.
No ładnie.
Podoba ci się, tak?
Bardzo mi się.
I na szerokość robi wrażenie, tak? I na wielkość ten samochód.
No w ogóle wydaje się... Z zewnątrz nie jest aż tak duży, tak? Ale wewnątrz jak się siądzie, to jakby to co najmniej dwa razy takie jak to z zewnątrz.
No, to prawda. No.
Nie, naprawdę.
Także jest kawał samochodu.
No, kawał Brytanii.
Kawał samochodu. No i fajne jest to, że on jest mega, mega, mega cichy. No teraz już nie będziemy jechać z różnych powodów. Nie możemy sobie pozwolić na przejażdżkę, ale możesz mi wiedzieć, że jak się jedzie, to praktycznie nie czujesz, nie słyszysz. To jest taka masa, bo to jest 2 tony, ma bardzo mocny silnik, więc tak, więc w ogóle nie wiesz, no nie słyszysz, no praktycznie taki szmerek jakiś ledwo, ledwo, nie słyszysz silnika, nie słyszysz.
Podoba mi się.
No, mogłabyś takim jeździć.
Tak.
No cena pół miliona cię nie przeraża? Co?
<laughs> 500 000 jedyne?
No jedyne pół miliona.
No. Dobra, dobra chałupa. <laughs>
No to, <laughs> czyli jednak byś nie kupiła, co za taką kasę?
No nie, no.
Nie.
To tak, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, nie?
No tak, no tak.
<laughs>
Ale ogólnie, jeżeli chodzi o ten ekran, to do ciebie przemawia coś takiego?
Bardzo mi się.
Podoba ci się to taka nowinka techniczna, że to wszystko masz na dwóch wyświetlaczach ciekłokrystalicznych? To cię nie razi, że to jest takie duże i takie...
Nie, mnie to się bardzo podoba. Ja tak lubię wszystko tak mieć.
A, czyli jesteś nowoczesna, bo niektórzy strasznie to krytykują, wiesz, że te ekrany są, że to beznadzieja, że te klasyczne powinny być, że to co to jest, to kino, telewizor, no ale wiesz, to jest postęp, no to Mercedes musi czymś...
Nie, mnie się bardziej, bardzo mi się to podoba.
Bardzo ci się to podoba. No dobra, Marlena, no to nie będę cię dłużej męczył w tej sali tortur, w tej ekskluzywnej sali tortur nie będę cię męczył.
Och, no niesamowita sala tortur.
No i rozumiem, że jesteś...
<laughs> Poproszę od Mikołaja na gwiazdkę.
Tak, a właśnie, możemy tylko odpalić silnik, żeby zobaczyła. To daj nogę na hamulec i zobaczcie, jak on pracuje. No odpal sobie, zobaczcie, jak pracuje ten dieselek. Noga na hamulec, no.
<laughs> Ale muszę się przesunąć.
Dobra, dobra, no to tylko noga na hamulec i wiesz.
No i co?
I ja, trzymasz?
No trzymam nogę.
I tak pracuje ten diesel.
Ale mu się fajnie światełka ustawiają.
No tak, bo to ma auto ustawianie. No i tam już jest maska prawie przy tym. No ale jak, fajnie pracuje jak na diesla?
Super.
Super, co?
I jak mi się podoba to wyświetlane na szybie.
No, no.
Kierunek i ja, ile kilometrów.
A podoba ci się, że masz hada, tak? Masz had, no właśnie, to tam będzie widać.
To jest fajne. To mi się podoba.
No.
Nie, no fajne. No to muszę napisać list do świętego Mikołaja.
No.
<laughs> Akurat się zbliżają Mikołajki.
Tak. <laughs> Napisz li, drogi święty Mikołaju, S-klasę.
Drogi święty Mikołaju, poproszę Mercedesa S-klasy.
No właśnie. I to jest dłuższa wersja, ona się zaczyna od ponad 400 tysięcy z tym silnikiem, także to już jest konkret. No dołożysz parę opcji, skórę taką wewnątrz i takie różne drobiazgi, no i masz już, no niestety.
Bo to tak jestem nieprzesunięta, tam ciężko trzymać nogę.
Tak, a czekaj, wiesz co, może czekaj, jeszcze zobaczymy, weźmiemy sobie tu w ustawienia. Może tutaj jest masaż ustawienia foteli, zaraz zobaczymy, ustawienia foteli, zobaczmy, co tu jest. Podparcie kręgosłupa, barki, masaż, popatrz, to cię pomasujemy cię trochę.
Tam jest na... Matko, masaż kręgosłupa, ale to przecież muszę się tam... On jest...
No, musisz się oprzeć.
No tak, ale on jest na wstecz, na biegu.
Nie, nie, to on jest spark, puść hamulec, nie musisz. Puść, tak, puść hamulec, puść, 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 puść.
Mogę puścić?
I się oprzyj.
A, dobrze. Proszę.
No i teraz czekaj. Zaczyna masować? Powinien.
Nic mnie na razie nie masuje.
Nie ma syry?
Może start trzeba mu nacisnąć.
Czekaj. Zwiększ intensywność. Nie no, to jest start, czekaj. Teraz? Nic nie czujesz?
Nie, niestety, żadnej wibracji.
Nic się nie wibruje?
Nie. Nie.
Faktycznie, coś jest takie...
O, moment, No proszę bardzo.
Teraz się zaczyna? Czekaj, to teraz wiesz co? To teraz...
Super.
Daję? Daję radę?
Tak delikatnie, no.
A czekaj, tu jest jeszcze opcja w tym, w pasażera. Zobaczymy.
No to się sobie to
Coś tam... A, coś tam ci się przesuwa, tak?
Mhm. Może trzeba zwiększyć im ten intensywność.
I teraz czekaj.
Bodźców. <laughs>
Nie chcę najbardziej. <laughs> No.
Nie, no fajne, fajne.
Czujesz coś?
Są takie delikatne, to jak te kuleczki takie, co się...
No.
Ja jestem za małą masą do tego fotelu.
No, cię nie obejmuje cię całej, tak?
<laughs>
Jesteś za szczuplutka. No tak, no zobacz, zobacz jak ty wyglądasz, to wygląda tak, jakbyśmy dwie osoby mogły tu wejść. No.
Tak, to więc moje plecki.
Tak.
<laughs> Ale bardzo fajne.
Fajne.
No tak, dobra opcja. No dla pasażera to już można iść spać.
Tak, no też.
Lampką wina.
Tak, o, z lodówki wyciąganą. No, tak.
Właśnie.
No dobra, Marlena, czyli samochodzik robi na tobie pozytywne wrażenie, tak? No widzisz, no to fajnie.
Dodatnie bodźcowanie jeszcze.
Dobrze, bo za dużo szczęścia, to może wyłączymy to.
Przyszłam na górne partie.
Na górne partie ci przeszło?
<laughs> Bardzo fajne.
No dobra, no widzisz, a nie chciałaś nawet, miałaś pierniczki jakieś robiłaś w domu. <laughs> I myślę, no tak.
Dzieciom do szkoły. Znaczy dziecku.
No dobra, Marlena, czyli samochodzik robi na tobie wrażenie. A co ci się nie podoba? Żeby nie było tak za słodko. Co jest beznadziejne?
Jakbym miała pewnie jechać, to za duży.
A, czyli gabaryty ogólnie są dla ciebie nie...
Ale zależy, gdzie bym miała jechać. Jakbym miała jechać niemiecką autostradą, to pewnie byłoby wygodnie. Ale parkowanie po Warszawie już chyba niekoniecznie.
No na pewno. Ale w naszym, właśnie, w naszym mieście to zmora takie coś ponad 5 metrów, nie?
Nie, nie, no to...
On niby ładnie zawraca, on ma dobry skręt, ale mimo wszystko, no wymiary to wymiary, no tego się nie da oszukać i tutaj jest masakra.
Nie, tak to bardzo mi się podoba.
Czyli mogłabyś takim jeździć, gdyby był troszeczkę...
No, żebym miała szofera.
A, <laughs> no, żeby się ktoś woził, a z tyłu tam super, no tak, z tyłu rewelacja.
I z przodu bym miała masaż.
No tak, bo z tyłu nie ma chyba tak, to tam już tak dobrze nie ma, żeby z tyłu były masaże z przodu.
<laughs> Ale pewnie ma klimatyzowany schowek.
Tak, no i ma lodówkę z tyłu, miała być lodówkę, no.
No tak, no to mogę sobie to sklimatyzowanego też wyjąć coś chłodnego. <laughs>
No dobra. No to chyba gasimy silniczek, co? Żeby tutaj nie straszyć ludzi. I widzisz jaki numer?
Wow.
To już...
Pozycja wyjściowa.
<laughs> Pozycja wyjściowa. <laughs> Tak, pozycja wyjściowa po górnych partiach, które ci tam <laughs> rozruszało.
Tak, bardzo fajne.
No dobra. <laughs> Dobra. No to tym optymistycznym akcentem kończymy nasze nagranie. Widzę, że Marlena jest pobudzona.
Dzięki.
<laughs>
<laughs>
<laughs> I to dość mocno. Co to teraz będzie?
Będę pisać list do Świętego Mikołaja.
A, no to myślałem, że coś gorętszego.
<laughs> Taki depiec dalej pierniki w 180 stopniach.
Aha, no dobra. A jeszcze z zewnątrz? Jak patrzysz na niego z zewnątrz, czy ci się podoba taki samochód, taka sylwetka?
Nie no ładny, ładny, ładny.
W porządku.
To z przodu sobie.
Spójrz, zobacz jeszcze, jakie on ma szerokości drzwi tylne, widzisz?
No kawał bryki, no co by tu nie mówić.
No pewnie. No w końcu wiesz, no to jest limuzyna, którą mógłby jeździć prezydent bez wstydu.
No no.
No, wcale nie musiałby jeździć Maybachem, mógłby jeździć taką eską.
<laughs> Myślę, że tak.
No. No właśnie, to wyjmujemy twoje te, bo się tu rozchorujesz. Przeziębisz. No dobra, no to do następnego w takim razie, tak?
Do następnego, pa pa. <laughs>